Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Naszym gościem dzisiaj jest pani Agnieszka Pastusiak, opiekunka w przedszkolu numer pięćdziesiąt osiem przy ulicy Radzyńskiej. Witam serdecznie.
Witam panią.
Pani Agnieszko, dzisiaj odwiedziły nas dzieciaczki z waszego przedszkola. Niech pani powie, jak się dowiedziały w ogóle, jak państwo się dowiedzieli o możliwości wizyty w naszym klubie.
Do tej wizyty zachęciła nas jedna z mam, która pracuje w klubie Paco. Powiedziała nam, że organizuje klub takie zajęcia dla dzieci, również młodszych, i że warto skorzystać, warto zajrzeć i wziąć udział w takich zajęciach.
Powiedziała pani o tym maluchom, no i jak zareagowały?
O, był wielki szok i wielkie zdziwienie do klubu sportowego, do klubu fitness. Spodobał im się pomysł i chętnie przyszły dzisiaj.
No to super, widać, że były bardzo zainteresowane. Robertowi chyba się udało wciągnąć ich w taki, żeby, żeby słuchały i były pełne uwagi.
No myślę, że na co dzień pan Robert nie ma do czynienia z takimi brzdącami, ale poradził sobie doskonale. Dzieci były zainteresowane, słuchały, z chęcią się bawiły, wykonywały te wszystkie zadania.
Jak pani myśli, co im się bardziej podobało, ćwiczenia tutaj czy na siłowni? Bo były chyba jednym i drugim bardzo żywiołowo tak zainteresowane.
Myślę, że podobało się i to, i to, bo to jest po pierwsze coś innego, inne miejsce. Pan prowadzący, nie panie w przedszkolu, prawda, ciągle, także coś, coś też nowego. Także podobały im się i zabawy przez pana Roberta prowadzone i podobały im się te zajęcia na siłowni, no bo sam sprzęt jest dla dzieci też interesujący, prawda, z tym nie mają kontaktu.
Czyli pan Robert śmiało mógłby pójść do waszego przedszkola i poprowadzić czasami jakieś zajęcia.
No pewnie byśmy z chęcią pana Roberta zaprosili, prowadziłby zajęcia <laughs> wtedy dla większej gromadki i mniej grzecznej może, ale chętnie, nadałby się <laughs> na nauczyciela gimnastyki w przedszkolu jak najbardziej.
E, to są dzieciaczki w jakim wieku?
To są dzieci pięcio-sześcioletnie.
No ale powiem szczerze, że odpowiadały na pytania. Są bardzo, że tak powiem, posiadają jakąś tam wiedzę, jeśli chodzi o zdrowe odżywianie się, czego wolno, czego nie wolno, słodyczy nie wolno, ale wodę wolno, więc bardzo dobrze, że dzieci są uczone od małego.
No na pewno mieliśmy cykl zajęć właśnie o zdrowiu, o dbaniu o zdrowy styl życia, o zdrowym odżywianiu się, też o sporcie. Także troszkę tej wiedzy może też stąd.
No to bardzo fajnie, w ogóle bardzo się cieszę, jak dzieci takie małe przychodzą, bo jest to bardzo wielka pociecha i, a, i tutaj, i na siłowni jest bardzo wielki szok, prawda, dzieci przeżywają. No ale jak widzieliśmy też, najpierw nie chciały podciągać się na drążku, ale kiedy jedna osoba już dała radę, Robert po- pomógł, to już wszystkie dzieci chciały.
Myślę, że to taki początek był dosyć trudny, bo każdy myślał, że będzie musiał sam dosięgnąć do tego drążka, <laughs> a to mogłoby być trochę problematyczne. No ale kiedy zobaczyłem, że pan Robert pomaga, no to każdy był chętny, każdy się chciał podciągać.
Pani Agnieszko, czyli co? Od najmłodszych lat zapraszamy do klubu sportowego Paco, żeby ćwiczyć, żeby być zdrowym. Pani również mogła skorzystać e, z jednego ćwiczenia, z jednego sprzętu.
No.
Miejmy nadzieję, że jeszcze się zobaczymy.
Też mam taką nadzieję, my z chęcią Państwa odwiedzimy. Jeżeli nie w Waszym klubie, to może właśnie w tym drugim. I na pewno i ja, jak i koleżanka, która w grupie pracuje, i dzieciaki chętnie jeszcze przyjdziemy na takie zajęcia.
Pani Agnieszko, dziękuję za rozmowę i również dziękuję za wizytę maluchów.
Dziękujemy bardzo. I do